Ponad pięćdziesiąt procent sondażowanych Polaków pragnie postawić Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Także ponad pięćdziesiąt procent chce wywiązania się z obietnic Donalda Tuska, że Glapiński zostanie postawiony przed Trybunałem Stanu. A ja wam w tym materiale opowiem, czy jest to możliwe, czy jest to proste i czy w ogóle ma to sens. Zostań do końca, a się przekonasz. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj na moim vlogu opowiem Ci o dużych finansach, o dużych pieniądzach oraz gościu, który tymi finansami stara się kierować, a raczej robi fajne stand-upy.
Polska się znajduje w najlepszym momencie rozwoju gospodarczego od, nie wiem od kiedy, no od kiedy w ogóle to jakby się tym zajmujemy, od rewolucji przemysłowej.
Na wstępie muszę Wam wyjaśnić, jak to jest z kadencją prezesa N B P. Każdy myśli, że Donald Tusk przyjdzie, postawi go przed Trybunałem Stanu i cześć, albo że go wywali. No nie, nie jest to tak łatwo i tak prosto. Każda kadencja prezesa N B P trwa sześć lat. Prezes N B P może zajmować to stanowisko przez dwie kadencje, czyli łącznie przez dwanaście lat. Prezydent, tak, no powiedzmy Andrzej Duda składa wniosek o powołanie prezesa, a sam Sejm ten wniosek głosuje. Wystarczy zwykła większość, czyli dwieście trzydzieści jeden głosów, aby kandydatura danego nominata Andrzeja przeszła. I właśnie taką sytuację mamy teraz z panem Glapińskim. Pełnił on już drugą kadencję swojego panowania na tronie prezesa N B P. Ta kadencja kończy się z tego, co mi się wydaje, chyba w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, czyli teoretycznie przez całą najbliższą kadencję Donalda Tuska jako premiera Glapiński powinien być prezesem N B P u. Jest kilka przesłanek prawnych, które upoważniają do skasowania Glapińskiego, no dobra, nie tylko Glapińskiego, ale w ogóle prezesa N B P u ze swojej pozycji. Po pierwsze, długotrwała choroba. Zwyczajowo uznaje się, że długotrwała to jest sześć miesięcy. Jeżeli prezes N B P u będzie chory przez sześć miesięcy, nie może pełnić swoich obowiązków, z automatu jego mandat wygasa. Mandat prezesa w N B P u zostanie także wygaszony w momencie, kiedy zostanie on skazany prawomocnym wyrokiem za przestępstwa. I nie chodzi tutaj za przestępstwa, nie wiem, finansowe. Ogólnie jakiekolwiek przestępstwo, no chyba że Andrzej Duda go ułaskawi przed tym, jak będzie prawomocny w drugiej instancji. A tak się u nas zdarzało, pamiętajcie o tym. Jeżeli na przykład prezes N B P u skłamał w oświadczeniu lustracyjnym, to też jego mandat jest wygaszany, no ale tutaj wiemy, że nie skłamał, było to oświadczenie badane kilka razy, więc spokojnie, nie ma problemu z tym. Oraz Trybunał Stanu. No i tutaj dochodzimy do tego, co obiecał nam Donald Tusk. Trybunał Stanu zwykłą większością dwieście trzydzieści jeden posłów będzie władny do orzeczenia zakazu zajmowania funkcji publicznych. I tak naprawdę o to nam chodzi w dłuższej perspektywie. Ale, a teraz mały przerywnik, znowu wam bardzo dziękuję. Grono osób, które wspierają mój kanał, rośnie z dnia na dzień i to naprawdę jest dla mnie kolejnym dużym motywatorem do tego, żeby robić dla was te kolejne materiały, żeby wam znowu pokazywać, co się złego dzieje i jak można to rozwiązać. Tutaj znajdziecie link do wspierania mojego kanału, a tutaj jest lista osób, które mnie wspierają.
Bardzo Wam za to dziękuję. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że mój kanał twitterowy także rośnie. Tutaj macie link do mojego kanału twitterowego. Proszę Was o wspieranie, lajkowanie i subskrybowanie moich social mediów, w szczególności Twittera, bo tam robię dużo ciekawych rzeczy i tam Was także zapraszam. A teraz wracamy do filmu. W wypadku Trybunału Stanu sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana. Kiedy Sejm przyjmie wniosek o postawienie przed Trybunałem Stanu pana prezesa Glapińskiego, to on nie traci mandatu prezesa. W tym momencie on staje się zawieszony, a P O prezesa N B P wyłoni sam Sejm. Hmm, nie z P O, P O, Platforma Obywatelska? Nie, pełniący obowiązki. Niestety pełniący obowiązki, czyli P O, nie jest prezesem, a jedynie administratorem powołanym na czas rozprawy przed Trybunałem Stanu. I decyzja Trybunału Stanu, która może zapaść po trzech miesiącach, ale może zapaść też po czterech latach, będzie zależna od tego, co tak naprawdę Glapiński nawywijał i co będziemy w stanie, no nie my, ale prawnicy będą w stanie mu udowodnić podczas postępowania przed Trybunałem Stanu. Plusem jest to, że samo postawienie przed Trybunałem Stanu, tak jak wspomniałem, zawiesza jego mandat i Sejm powołuje pełniącego obowiązki. I to na początek wystarczy, żeby Polska znów nabrała renomy w świecie finansów, a ci wszyscy, którzy krzyczą, że Polska straci na tym w oczach finansjery światowej, naprawdę się nie znacie, bo Polska tymi stand-upami Glapińskiego już straciła, więc więcej się stracić nie da. A teraz do kilku faktów. Ponad pięćdziesiąt procent Polaków w ostatnim sondażu powiedziało, że chce postawienia Glapińskiego przed Trybunałem Stanu za te wszystkie nierządne rzeczy, za te niegodne stand-upy, które on wyprawiał, za to, że na przykład był na zawołanie Kaczyńskiego albo innych nominatów PiSu, a nie był niezależnym, niezależnym prezesem N B P. Ponad sześćdziesiąt procent Polaków w tym samym sondażu żąda od Donalda Tuska wypełnienia swoich obietnic, obietnic przedwyborczych. Więc jedną z tych obietnic, przypominam, panie premierze Donaldzie Tusku, jest postawienie Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Oczywiście, tak jak wspomniałem, rynki finansowe mogą zareagować różnie. Co ciekawe, pan Glapiński poskarżył się do Unii Europejskiej na to, że ten straszny Tusk chce go postawić przed Trybunał Stanu i rozliczyć za te jego niegodności, które przez ostatnie tam sześć siedem lat wyprawiał, wyczyniał na stanowisku prezesa N B P u. Poskarżył się do pani prezes E B C, Europejskiego Banku Centralnego, pisząc, jaki to Tusk jest straszny, jak chce zrobić zamach na niezależność N B P u, jak to, jak tamto. I wiecie co? Mamy odpowiedź, mamy odpowiedź. Pani prezes Europejskiego Banku Centralnego odpisała. I teraz pamiętajcie jedną rzecz, ona nie odpisała, że chodzi o Glapińskiego. Ona odpisała, że chodzi o sam urząd, jakim jest prezes Narodowego Banku Polskiego. Pani prezes napisała coś w tym stylu. No słuchaj, jak chcą cię odwołać, to się broń. Jak cię postawią przed Trybunał Stanu, możesz się odwołać do instytucji europejskich.
Twój urząd teoretycznie jest niezależny, ale jeżeli zrobiłeś wcześniej coś, co mogłoby sugerować, że byłeś zależny politycznie, to pamiętaj, oni nie chcą cię rozliczyć na przyszłość, oni chcą cię rozliczyć za przeszłość. I dokładnie o to chodzi. Rynki finansowe zwariują, na pewno. Jeżeli zostanie postawiony Glapiński przed Trybunałem Stanu, rynki zareagują panicznie. Pewno spadnie giełda, pewno spadnie wartość waluty polskiej, pewno jeszcze ktoś się zatrzyma przed za rozpoczęciem inwestycji dużej, ale to wszystko będzie trwało dwa tygodnie. Bo w ciągu dwóch tygodni zostanie powołany nowy pełniący obowiązki prezes N B P u, stary prezes będzie miał bardzo legalny i bardzo praworządny Sejm, e, nie Sejm, wróć, Trybunał Stanu i wszystkie jego wałki i przekręty wyjdą i wtedy rynki zrozumieją, że to, co było, mimo że było zamiatane pod dywan, to było straszne dla polskiej gospodarki, a to, co może być, to będzie tylko i wyłącznie dobre dla polskiej gospodarki. Osobiście powiem wam wprost. Nie, nie wam. Osobiście powiem do premiera Donalda Tuska wprost. Obiecał mi pan postawienie Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. piętnaście lat pracowałem w instytucjach finansowych i wiem, jakie zło ten człowiek wprowadza na rynki. Obiecał mi pan to nie tylko jako finansiście, ale także jako wyborcy Koalicji Obywatelskiej. I żądam, no dobra, powiem lżej, proszę o to, żeby pan dopełnił obietnicy. Wiele wam wybaczę, ale tego wam nie wybaczę. Mogę wam wybaczyć nawet sześćdziesiąt tysięcy kwoty wolnej od podatku, ale Glapińskiego wam nie wybaczę. A wy jakie macie zdanie na temat sprawy Glapińskiego? Piszcie mi w komentarzach. Bardzo proszę o wasze komentarze, bo za każdy komentarz, suba lub lajka jestem wam bardzo wdzięczny. Dzięki, do usłyszenia i do zobaczenia już jutro. Na razie, pa!